Dzień dobry uczniowie. Dzisiaj mamy zaplanowaną wycieczkę do fabryki czekolady. Mam nadzieję, że będziecie grzeczni. Nie chcemy, aby ktoś się źle zachowywał, bo wtedy nie zostaniemy tam dłużej. A to przecież czekolada. Proszę pani, proszę pani, a będziemy jeść czekoladę? Oj, banda, banda, jak będziecie grzeczni, to może pozwolimy wam coś spróbować. Ale musicie być bardzo, bardzo grzeczni. No dalej, chwyćcie się za ręce i idziemy. Proszę pani, proszę pani, a on mnie ciągnie. Ja tak nie mogę chodzić na spacerze. Ja chcę z panią iść w parze. Oj, Czoki, Czoki, nie ciągnij swojego przyjaciela. Macie iść grzecznie w parze. No dalej, dzieci, proszę za mną, chodźcie, chodźcie. Dzieci, jesteśmy już w fabryce czekolady. Proszę niczego nie zjadać i trzymajcie się za rączki cały czas. Będziemy wszystko po kolei zwiedzać. Wow, ale proszę pani, to są ciasteczka czekoladowe. Mniam, ja bym chciała zjeść jedno. Mogę? No proszę, proszę. Banda, spokojnie. Mówiłam, że ciasteczka będziemy smakować na samym końcu. Proszę ich nie podjadać. Chodźcie, zaraz się dowiemy, jak produkowana jest czekolada. Hej, proszę pani, a tutaj to co jest w tych filiżankach? Bo strasznie gorąco tu w tym miejscu. Oj, Czoki, Czoki, zejdź stamtąd natychmiast. Tam jest rozlewana czekolada. Nic dziwnego, że jest tak gorąco. No dobrze, skąd miałem wiedzieć, że tam się rozlewa czekolada? Juhu! Woo! Ale super! Jej! Karuzela! Woohoo!
Dzieci, dzieci, mówiłam wyraźnie, nie zbliżać się do rozlewni czekolady. Tu jest strasznie gorąco. Obyście się nie poparzyli, proszę natychmiast stamtąd zejść. Już! Ale pani, nic się nie stało przecież. Jesteśmy cali i było super. To najlepsza karuzela w moim życiu. O nie, nie chcę o tym więcej słyszeć. Koniec z naszą wycieczką. Proszę, idziemy teraz tylko do punktu z pamiątkami i zaraz wracamy. Jesteście dzisiaj bardzo niegrzeczni. Ale proszę pani, dlaczego wracamy? Ja byłam grzeczna przecież. No proszę, zostańmy tu jeszcze. O nie, dzieci, umowa była bardzo jasna. Jak jesteście grzeczni, to zostaniemy dłużej, a jeśli będziecie niegrzeczni, to wracamy. Teraz proszę, podejdźcie jeszcze do kasy, aby kupić pamiątki. No i wracamy do przedszkola. To wszystko wasza wina. Byliście niegrzeczni. Pani mówiła, żeby nie wchodzić do rozlewni czekolady. A teraz to musimy już wracać. I wycieczka była bardzo krótka. Przestańcie już rozmawiać. Proszę szybko podejść do kasy i ustawić się parami przed drzwiami. Będziemy wracać powoli do przedszkola. No dalej, dalej. Wszyscy mają być gotowi za 10 minut. To ja podjeżdżam już do kasy, bo chcę kupić ciasteczka. Albo moment, cofnę się jeszcze po czekoladę. Dobra, ciasteczka i czekolada. Dobrze, dzieci, widzę, że stoicie już grzecznie parami, tak jak was prosiłam. To teraz wszyscy za mną i idziemy do przedszkola. Proszę pani, a pójdziemy jeszcze kiedyś do tej fabryki czekolady? Proszę, będziemy już grzeczni i nikt nie będzie hałasował, ani nikt nie będzie się źle zachowywał, ale pójdźmy, no pójdźmy. Przemyślę jeszcze wasze zachowanie, ale jeśli w ciągu miesiąca się nie poprawicie, to nie możecie nawet liczyć na żadne wyjście z sali. Będziemy się tylko uczyć. Wycieczki są tylko dla grzecznych dzieci. Nigdy o tym nie zapominajcie.